W tym zadaniu możemy znaleźć dwa przykłady, więc co zrobię z zadaniem? Oczywiście, że tak, podzielę na dwa odcinki. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny, drugi odcinek będzie z przykładem B i ten przykład policzę już z osobami wspierającymi kanał. Zachęcam do wspierania, progi dla wspierających są naprawdę niskie. Zajrzyj do linku, który znajduje się pod tym rozwiązaniem w opisie. Naprawdę warto, pokaż kanał swoim rodzicom. Szybko z pewnością zdecydujecie się wspólnie, żeby wspierać rozwój tego kanału, a przy okazji rozwój Twojej edukacji. Co mamy do zrobienia w zadaniu? Chcemy wyznaczyć równanie prostej. Jeszcze nie jest powiedziane, w jakiej to ma być właściwie formie. Czy to ma być równanie w postaci ogólnej, czy w postaci kierunkowej. Zajrzę do odpowiedzi. Widzę od, w odpowiedziach postać kierunkową. No tutaj powinno być dopisane, jakie ma być równanie, w jakiej postaci, ale dobra. Nie mamy, to trudno. Prosta ma być równoległa do prostej K i przechodzić przez punkt P. No więc z postacią, z postacią kierunkową to nie ma problemu, natomiast z postacią ogólną jest troszeczkę więcej problemów. Akurat w przypadku prostej równoległej, żeby te dwie proste były do siebie równoległe, to zobacz, równanie prostej M powinno się zaczynać tak jak równanie prostej K, ale tutaj będziemy musieli jeszcze wyznaczyć coś takiego jak współczynnik C jeden, czyli tą trzecią liczbę. W jaki sposób? Otóż wiemy, że ta prosta będzie przechodzić przez punkt o współrzędnych minus siedemnaście, dwa. I teraz intuicja podpowiada nam, że tutaj w miejsce x należy wstawić minus siedemnaście, a w miejsce y dwójkę. dwa razy minus siedemnaście to jest minus trzydzieści cztery. Odjąć sześć, dodać C jeden, to się równa zero. Tutaj otrzymasz minus czterdzieści. Minus czterdzieści przenoszę na prawą stronę i otrzymuję C jeden równe plus czterdzieści, a zatem prosta M ma taką postać. I to jest nasza odpowiedź.